Chłopaki, który raz jesteście?
Ja?
Ja jestem
Ja tu byłem od pierwszych na tym, tak, ale chyba piąty.
od pierwszego biegu tutaj.
Nie chodźcie za mną, bo was nie jestem w stanie objąć.
Aha, nie, przepraszamy, nie wiemy, no, dobrze, no, no.
No, ja co roku was widzę.
Wszystkie edycje tu zaliczam.
A?
Też jesteśmy tu.
Pińczowa.
Kolega też.
No, znamy się, no. <laughs>
Dobra, skąd jesteście?
Lelowice Kolonia, gmina Pałecznice.
Pińczów. Pińczów.
Biegamy i chodzimy.
Dzielny człowiek.
I chodźcie do mnie na chwilę, tylko 2,5 minutki ze mną, a potem już biegniecie po zwycięstwo. Także come on, come on everybody. Lecimy. Uwaga, poproszę o pięty do pupy. Pięta, pięta. Tak, zróbmy ładnie tutaj balans ciężaru i w dobrym nastroju. Poskaczemy sobie. Work. Czas na pajac. Pięknie góra. Poprawiła się biegaczka, tak jest.
Wracamy z powrotem. Ci, którzy biegną na piątkę, czyli biegniemy do góry przez park, wracamy tutaj koło hali, biegniemy do zbiornika, tu koło naszej promenady zawracamy, biegniemy do końca i wracamy z powrotem. Tutaj dokładnie na starcie mamy 5 km około, no bo ciężko.
Możecie mi pomachać. Skąd jesteście?
Ja jestem z Brzezin.
Nie, drugi raz to samo. Nie ma, jest wyłączone bagno, ale no tam gdzieś na trasie starałem się, żeby było wszystko.
Biegliście tu już kiedyś? Jeszcze nie. Tak? A, to już panią filmowałem.
Tak, tylko dwa razy ta pętla, czyli ci, którzy biegną na
No.
Pogoda fajna.
No pewno.
dychę, muszą tutaj na naszej start mecie znaleźć się.
5.
Jeszcze chwilę, sekundę.
Jeszcze sekunda.
Ilu wróci, zobaczymy.
No właśnie.
Dobra, liczcie. Michał, liczymy.
Dobrze. 5, 4, 3, 2, 1. Start!
Dziękujemy za pomoc. I wystartowała grupa ponad 30 zawodników w tym metrze, ale to jest około kilometr 700 metrów. No i biegną dalej. Gorące brawa tutaj dla pierwszej trójki, która nie zdążyłem zauważyć, ale blisko tutaj koło nas się znaleźli. Brawo, brawo, tu kolejne osoby, które mijają. Oj, widzimy pierwszą zawodniczkę.
Kolejne brawa tutaj dla kolejnego zawodnika, który też już nie po raz pierwszy widzę w Kazimierzy. Brawo, brawo. Tutaj też się nie poddają, co roku do nas przybywają. Przynajmniej też jest pierwsza trójka, która tutaj wleciała. I już gorące brawa, pierwsza piątka za nimi. Gorące brawa tutaj dla dwóch zawodników. 18 minut pierwsza piątka, także rzeczywiście no już za nimi. I mamy zwycięzcę w biegu na 5 km. Pierwszy zawodnik. Gorące brawa dla niego. Za chwileczkę numer 44. Brawo. Czas. Od razu na gorąco. Jak tam trasa? I mamy też panią od razu. Gorące brawa. Mamy siłę? Jak tam na trasie? Da się to wszystko przebiec w miarę?
Przepraszam cię, dziewczyno śliczna. I jak było?
Super, trasa nie była zbyt trudna, ale było ślisko dosyć, jeżeli chodzi o w parku.
Tak.
A tak to fajnie, asfalt, trochę błota.
Pierwszy raz w Kazimierzy.
Zgadza się, pierwszy raz.
No, bo ja pamiętam twarze tych, którzy są wielokrotnie.
Nie, pierwszy raz chciałam zobaczyć, jak tu się biegnie, jak zawody. No i generalnie niedaleko.
Znaczy, przy ładnej pogodzie tu jest bardzo fajna atmosfera. Skąd przyjechałaś?
Z Kielc.
Z Kielc, super. Gratuluję, no bieg szybki, wśród chłopaków jesteś wysoko.
Tak, zgadza się. Dziękuję bardzo.
A na co dzień biegasz?
Tak, trenuję.
Ale ty biegasz zawodowo, czy to jest...
I kolejny zawodnik dobiega
Amatorsko, wyczynowo, można tak powiedzieć.
Rozum, rozum.
do końca swojej próby.
Dzięki.
Dziękuję.
Ja myślałem, że bez problemu poniżej 20 się zejdzie, a tam było to takie, że...
Woda jest tutaj rzeczywiście na...
Który z panów wygrał? Kolega.
Dawid.
Dzisiaj jest tak chłodno, że nikt nawet na to nie zwrócił uwagi, że nie mamy wody.
Siedź spokojnie. Robimy polowe ten.
Proszę.
Przyjechałeś skąd?
Z Biskupic.
Biskupic.
Biskupic, powiat proszowicki, więc stołeczny.
Brzozowickich. Niedaleko. No, ty startujesz tu u nas po raz który?
O, nie pamiętam. Od x lat, od 8, 9 pewnie.
Musiałbym ten filmy moje przeglądać.
Tak, dokładnie. A może miałem przerwę rok, dwa.
Ty też?
Znaczy ja miałem, tak, trzeci chyba, nie? Przede mną były te dychy.
Przypomnijcie sobie skąd jesteście.
Też biegasz. <laughs> Posądza.
Posądzę ja z Proszowic.
I tutaj mamy kolejnego zawodnika, ale
Fajnie.
Po raz kolejny tu przyjechałem do was, halo.
chyba dyszka, tak? Pierwsza piątka.
Bo myśmy rozmawiali rok temu. No właśnie, co roku tu jesteś. Skąd przyjechałaś?
I kolejny uczestnik tu na 10 km widzę.
Z Kazimierzy Wielkiej.
Pierwsza połowa za nim, 5 km już minęło.
Na co dzień biegasz? Tak.
Może woda czy coś?
Wiesz, jesteś tu najmłodsza.
No wiem.
Do której klasy chodzisz?
Do 7.
Super. Cieszę się, będę trzymał za ciebie kciuki.
Dziękuję.
Czy pan to nie wiem, ale dyszka chyba, tak? I tutaj mamy panią na piątkę, która kończy.
26, 02.
To musimy jakąś specjalną nagrodę.
Brawo, brawo, do końca, do końca!
Mierzy Wielkiej. Gorące brawa.
Do końca, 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 do końca.
Czas mamy 36 minut 13, także niedużo
Bardzo szybko.
mniej niż najlepszy wynik.
Który start w Kazimierzy?
Chyba trzeci.
Trzeci. I jesteś skąd?
I mamy drugiego zawodnika na 10 km.
Z Wilkowa.
Gorące brawa również dla niego. Razem tutaj całą trasę. Końcówka była tutaj mocniejsza w wykonaniu kolegi. Skąd kolega do nas przybył? Wilków, to jest? Czyli koło Bielsk. Gorące brawa.
Tata mokry cały jest. Pomachaj tam do kamery panu. Tu.
Tu jesteś, zobacz. <laughs> Haha, widzisz, jaki ładny chłopiec?
No. Buzia.
Moment tutaj do zdjęcia jeszcze.
No zrobi, chodź żona.
Chodź, chodźcie.
Chodź tu do mnie, chodź.
Chodźcie, puścimy na Facebooku wieczorem.
Uśmiechnij się.
Trzeci, nie?
Przegrał.